Witam Państwa serdecznie, Katarzyna Lignar, jestem doradcą prawnym, na co dzień współpracującym z kilkunastoma podmiotami leczniczymi. Mam nadzieję, że również podejmę w ramach Krajowej Izby Domów Opieki współpracę z Państwa placówkami. Dziś chciałabym, poproszona przez Krajową Izbę Domów Opieki o zaprezentowanie tak naprawdę kilku najistotniejszych zagrożeń, które Państwa mogą dotknąć, a pochodzą bezpośrednio z działań korupcyjnych. Zaproponowałam Państwu kilkanaście slajdów, oczywiście, ponieważ jest bardzo taka sztywna dyscyplina czasowa, w związku z tym prawdopodobnie kilka slajdów ominę, ale to, co zajawię, to oczywiście będziemy mogli rozwijać i rozszerzać, poszerzać tę wiedzę przy kolejnych cyklicznych spotkaniach. Te zagadnienia, o których dzisiaj zasygnalizuję, to ryzyka korupcyjne, trochę wskażę międzynarodowe prawo przeciwkorupcyjne, troszkę wspomnę o odpowiedzialności karnej i zawodowej, a także o instytucjonalizacji etyki przeciwkorupcyjnej, która zaczyna rzeczywiście bardzo dobrze rozwijać się w Polsce. Aby mówić o ryzykach lub zrozumieć ryzyka korupcyjne, to musimy rozpocząć od pewnych zasad przejrzystości etycznej, które ukształtowały się w polskiej, światowej, europejskim biznesie od szeregu lat, a my rzeczywiście na co dzień powinniśmy takimi zasadami kierować się. Zasada rozdzielności, a więc to, o czym było tu już dzisiaj kilka razy wspomniane, mianowicie firmy, sprzedawcy powinny podejmować takie działania i takie praktyki, które nie powinny wpływać bezpośrednio ani pośrednio na decyzje zakupowe w Państwa placówkach. Tutaj posługuję się też takim terminem jak osoba istotna. Pod osobą istotną, przez osobę istotną rozumiem tę osobę, która odpowiada za zakupy w Państwa firmie lub decyduje o składaniu zamówień. Kolejną zasadą jest zasada przejrzystości. Ta z kolei nakazuje, aby firmy sprzedawcy stosowały takie zachowania i takie praktyki, które powinny być przejrzyste, zgodne przede wszystkim z krajowymi przepisami, regulacjami, a także zawodowymi kodeksami. Powinni zachować odpowiednią przejrzystość w komunikowaniu się z państwem. Ta przejrzystość na przykład wymaga wcześniejszego powiadomienia osoby, która jest bezpośrednio, stanowi bezpośredni nadzór nad osobą istotną, o wizycie w Państwa placówce, a także o prawdziwym celu i zakresie tej wizyty.
Kolejną zasadą jest zasada współmierności, którą należy rozumieć poprzez fakt zaangażowania osoby w Państwa placówce opiekuńczej, która to ma w konsekwencji świadczyć usługi na rzecz firmy sprzedawcy lub w jej imieniu. Tak naprawdę to wynagrodzenie zaproponowane takiej osobie powinno być współmierne i godziwe w stosunku do wartości rynkowej usług świadczonych na rzecz tego podmiotu. Z zasadą współmierności jest bezpośrednio związana zasada wizerunku i postrzegania. Czyli tak naprawdę dokonywanie działań sprzedażowych powinno zwracać uwagę przede wszystkim na sposób kształtowania osoby, która dokonuje tych działań, ale także do postrzegania całej branży medycznej czy całej branży opiekuńczej. Zasada dokumentowania polega na tym, ażeby cały proces zamówienia czy też odbywającej się współpracy pomiędzy państwem a firmą sprzedawcą był udokumentowany. To udokumentowanie to przede wszystkim pisemna umowa, która określa cel współpracy, metodę zwrotu kosztów, a także wysokość wynagrodzenia za taką usługę. Wykonane czynności powinny być objęte także raportowaniem, czyli po każdym wykonaniu przez taką osobę w Państwa placówce czynności z firmą sprzedawcą powinien być sporządzony raport. Tutaj prezentuję Państwu pewne dozwolone przejawy gościnności. Dozwolone przejawy gościnności to jest termin, który funkcjonuje już na terenie Europy. Mianowicie sprowadza się on do tego, iż wszelkie przejawy firmy sprzedawcy powinny być rozsądne w kontekście podejmowanych działań, a więc podporządkowane określonemu celowi i zakresowi tego działania, w aspekcie czasu, a także w aspekcie zakresu tej gościnności. No i przede wszystkim te przejawy gościnności powinny uwzględniać przepisy miejsca, w którym to wydarzenie następuje. Powinny uwzględniać tak zwany rozsądny standard. A rozsądny standard to standard uwzględniający okoliczności odpowiednie dla danej lokalizacji, w której ta firma sprzedawca podejmuje swoje działania i zgodne oczywiście z przepisami krajowymi, a także regulacjami i kodeksami etyki.
Tutaj pokrótce wymieniam dozwolone działania, czyli konferencje edukacyjne, gdzie firma sprzedawca udziela wsparcia finansowego lub rzeczowego organizatorowi, granty edukacyjne, działalność promocyjna, sympozja, szkolenia, szkolenia z procedur, szkolenia produktowe, firmowe wydarzenia edukacyjne i granty oraz darowizny charytatywne. Ale musi być spełniony jeden warunek, mianowicie w żaden sposób to działanie nie może być uzależnione od przeszłych, obecnych, ani potencjalnie przyszłych zakupów, korzystania z produktów tej firmy, rekomendacji używania, dostaw czy też zamówień wyrobów tej konkretnej firmy. To pominę, bo istotą tego jest to, że granty i darowizny powinny być przekazywane bezpośrednio do odpowiedniej organizacji, nie powinny być przekazywane w odpowiedzi na wcześniej złożone wnioski do firmy sprzedawcy, chyba że osobą istotną jest osoba, która reprezentuje daną organizację. Przekazanie grantu powinno się odbyć bezpośrednio na rzecz wspieranej organizacji, na rachunek tej organizacji itd. Przy tej okazji wspomnę Państwu o zasadach opodatkowania darowizn, bo też w międzyczasie pojawiło się takie pytanie ze strony placówek. Jest to oczywiście zależne od formy prowadzonej działalności. I tak, w przypadku domów pomocy społecznej, stowarzyszeń, fundacji, zakładów opiekuńczo-leczniczych, jeżeli w statutach tych podmiotów jest zapis, iż przyjmowane darowizny, odbierane darowizny służą wyłącznie realizacji celów statutowych, wówczas darowizna taka nie podlega opodatkowaniu. W przypadku, jeżeli takiego zapisu w statucie nie ma, wówczas jest podatek od przychodu obliczanego, a wartość tego przychodu jest obliczana od średniej rynkowej ceny produktu. W przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej lub też spółek cywilnych podatek ten nie występuje, ale tylko wtedy, jeżeli, i to jest najbezpieczniejsze rozwiązanie, jeżeli darujemy ten sprzęt osobie fizycznej. Znaczy to może być oczywiście firma, właściciel firmy, który następnej kolejności ten sprzęt przekazuje na swoje aktywa trwałe. Niemniej jednak musi on, ten sprzęt, być następnie amortyzowany. I teraz na dziś, na chwilę obecną, jeśli sprzęt jest przekazany sprzęt ma wartość rynkową Do 5308 zł, to nie podlega opodatkowaniu. Natomiast od 1 lipca są projektowane zmiany i tutaj ta kwota wolna od podatku, proszę, zwróćcie Państwo uwagę, jak diametralnie się zwiększa, będzie wynosiła 18 060 zł. Przy czym też trzeba pamiętać, że darowizna taka nie podlega opodatkowaniu, o ile jest przyjęta przynajmniej przyjęta jeden raz w okresie 5 lat, a więc jest to dość taki długi okres czasu. W przypadku przekazania bezpośrednio na rzecz placówki, czyli nie na rzecz osoby fizycznej, to oczywiście ten podatek od przychodu powstaje i powstaje on także w przypadku spółek prawa handlowego, które tutaj macie Państwo wymienione. Międzynarodowe regulacje prawne przeciwkorupcyjne już istnieją i takim głównym aktem jest dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady z 2019 roku w sprawie ochrony osób zgłaszających przypadki naruszenia prawa. Przyjęta wspólnie przez Parlament Europejski i Radę na wniosek Komisji Europejskiej w zwykłym procesie legislacyjnym. Ma oczywiście na celu zbliżanie przepisów państw członkowskich, ale ponieważ jest to dyrektywa, w związku z tym z niej nie wypływają bezpośrednio żadne prawa ani obowiązki dla obywateli. Państwa członkowskie były zobligowane do zaimplementowania tej dyrektywy, przepisów dyrektywy w terminie do 17 grudnia 2021. Obejmowało natomiast do 17 grudnia 2023 wszystkie firmy zatrudniające od 50 do 249 pracowników muszą dostosować się do ustawy o tworzeniu wewnętrznych kanałów zgłaszania naruszania prawa. W związku z tym na mocy tej dyrektywy powstał projekt ustawy o ochronie sygnalistów, projekt ustawy o jawności życia publicznego, ustawa o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych za czyny zabronione pod groźbą kary, która już jest, ale jest w tej chwili nowelizowana. Odpowiedzialność karna to dla Państwa powinny być tylko najważniejsze te terminy. Łapownictwo bierne, wtedy, kiedy w związku z pełnieniem funkcji publicznej przyjmuje korzyść majątkową osoba. Łapownictwo czynne, jeżeli taką czynność wykonuje na rzecz innej osoby. Osoby w doktrynie przyjęto, iż osoby wykonujące zawód medyczny i udzielające w publicznych zakładach opieki zdrowotnej świadczeń finansowanych ze środków publicznych mają charakter osoby pełniącej funkcje publiczne i to samo dotyczy pracowników placówek całodobowej opieki. Sankcje to grzywna, kara ograniczenia wolności, a nawet pozbawienia wolności. Płatna protekcja, też kodeks karny to reguluje, czynna i bierna. Bierna, przyjmujesz łapówkę, czynna, dajesz łapówkę bądź udzielasz obietnicy jej udzielenia. Łapówkę, czyli korzyść majątkową.
Nadużycie władzy jest jeszcze kodeksowym przestępstwem, kiedy funkcjonariusz publiczny dokonuje przestępstwa działania na szkodę interesu publicznego lub prywatnego. I tutaj proszę zwrócić uwagę, oprócz tych funkcjonariuszy publicznych, których pewnie wymieniamy jednym tchem, jest też osoba będąca pracownikiem administracji rządowej innego organu, ale także osoba zajmująca kierownicze stanowisko w innej instytucji państwowej i tu, proszę Państwa, bezpośrednio dotyczy to osób kierujących takimi placówkami. Nadużycie zaufania w trzech typach, typ podstawowy, uprzywilejowany, kwalifikowany i niegospodarność. Proszę też pamiętać, że niegospodarność jest też kategorią czynu zabronionego. Różnica tutaj pojawia się wyłącznie na płaszczyźnie winy, a więc popełnić to przestępstwo można umyślnie lub też, przepraszam, można to przestępstwo popełnić wyłącznie nieumyślnie, czyli lekkomyślnie lub niedbale. Odpowiedzialność zawodowa, no to przestępstwo przeciwko obrotowi gospodarczemu, interesom majątkowym, kodeks karny, związane z przetargiem publicznym, ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie reklamy wyrobów medycznych, prawo farmaceutyczne, instytucjonalizacja etyki, kodeksy, kodeks etyki lekarskiej, etyki pielęgniarek istniejące, kodeksy branżowe, takie jak kodeks RODO na przykład w ochronie zdrowia, czy kodeks Izby Polmed i kodeksy organizacyjne, jak Związek Banków Polskich posiada, Krajowa Izba Doradców Podatkowych, Polska Federacja Szpitali. Obecnie wdrożone praktyki to, tutaj widzicie Państwo, głównie dotyczą szpitalnictwa i głównie dotyczą postępowania z pacjentem. I tak naprawdę należy zakończyć moje wystąpienie takimi dwoma konkluzjami. Dobre praktyki na gruncie współpracy podmiotu leczniczego i opiekuńczego powinny być tworzone w oparciu o bieżącą współpracę podmiotów właśnie w opiece zdrowotnej i opiece społecznej. Taki deontologiczny zbiór praw i obowiązków, który powstanie, czyli właśnie taki kodeks etyki, powinien i na pewno spełni ten cel. Podwyższy standardy opieki nad pacjentem i podopiecznym, zarówno w zakresie udzielania świadczeń leczniczych, jak i zaopatrywania w wyroby medyczne. A zatem myślę, że to jest dobry czas, drodzy Państwo, żeby wspólnie na forum takiego spotkania jak dziś Krajowa Izba Domów Opieki wspólnie z Państwem podjęła prace związane z przygotowaniem i wdrożeniem kodeksu dobrych praktyk. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Katarzyna.